Siemano mordeczki, z tej strony Marcinator. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie testować 4 kostki od Triplexa, które dostaliśmy na testy. Nie wiem, czy to jest kategoria F2. Widzę, że to jest kategoria F2. Tu także kategoria F2. Tu też kategoria F2 i tu też. Tak, wszystkie kostki są kategorii F2, więc Niemcy mogą kupować, jakby chcieli. Co można powiedzieć? 25 strzałów ma każda. Tutaj zaczniemy sobie od tej, bo Jarek już tutaj podszedł. Brokat Crown, 25 strzałów. Piękne złote, takie powinny być efekty. No zobaczymy. Partia 2022.
Możesz pokazać tutaj? Obróć tutaj.
Tutaj nek macie wszystko, nie?
Czekaj, to przybliżę.
Dobrze widać? Bo jak za blisko dasz, to po prostu nie będzie rozmazany.
Jest widać tutaj elegancko.
525 gram, 25 sekund do 35 sekund, zależy 30 metrów i kaliber 1,2 cala. To sobie możemy odłożyć na bok, co?
Tak.
Zobaczcie jeszcze raz Brokat Crown od Triplexa. Znana i lubiana mi się wydaje, bo bardzo popularna, to chyba nie jest nowość. Ale przejdźmy sobie dalej. Tutaj zobaczcie. XB 3007, tak Jarku? Tutaj macie fajnie zrobili kod QR, możesz zeskanować, zobaczcie sobie wyrzutnie, nie? Ale ja tu wkleję swój i będziecie mogli z mojego filmiku wpaść. <laughs> Zobaczcie.
<laughs> Kurde, nie mogę.
Zobacz tutaj. To jest coś specjalnego, bo to jest dla takich ludzi, które bardziej...
Dobra.
Pokaż mnie, żeby też było widać.
No widać swoją mordkę, ale zamazaną fajną, no.
Widać mnie? Ale to nie, weź tak, żeby mnie było widać.
Tak jesteś brzydki.
Dobra, ale zrób tak, żeby mnie było widać wyrzutnie, jak mówię teraz.
Tak.
Więc posłuchajcie mnie, to jest specjalna wyrzutnia, specjalna seria wyrzutnie zrobiona Triplexa, specjalnie do pokazów. Czyli dla ludzi trochę bardziej wymagających.
Okej.
Jak ja tu układasz sobie pokaz i mówisz, o, chciałem taką kostkę i ona taka jest, wiecie, prawdopodobnie bez finału, po prostu leci kolejna kostka, nie?
Okay. Ile ma neku?
Już ci mówię.
One mają tyle samo?
Dużo ma, 800, 583, przepraszam bardzo, nie?
To dużo, o wiele więcej ma niż ten, niż tamta.
Tak. I tutaj zobacz, tutaj masz inne ważne jakby aspekty, 25 strzałów, 45 metrów do lotu, kaliber 30 i 12 sekund, będzie szybka, szybka, szybka i dynamiczna.
Daj jeszcze neku, bo ten nie złapałem. Daj jeszcze nek na chwilę.
Tutaj.
Obróć.
Bo za blisko dajesz, nie łapie ostrości.
No nie, chodzi o to, żeby widzowie widzieli, tak? O, dobra, git.
Dobra, odkładamy ją sobie na dół.
Cztery kostki w jednym odcinku to na grubasie.
Kolejna. No jakby setka, nie?
No jak, fajnie, fajnie, fajnie.
Będą oczywiście na ekranie będą się wyświetlać. Cen ich w sumie nie znam, ale sprawdzę i wam wkleję na ekranie mniej więcej jakie ceny, bo ich nie mamy na Pyroshelu. Ale my nie testujemy tylko kostek, które są na Pyroshelu, tylko ogólnie, tak? Zobacz, to jest taka śmieszna. Taki,
Nie martw się, ja jestem kamerzysta.
co to jest, Feniks? Nie wiem.
Feniks chyba, no.
25 strzałów Bandit. Nek, to nas najbardziej interesuje. Tutaj nie ma. <laughs> Ale dobra, dolot 50 metrów.
Poczekaj. Nie ma neku?
Nie. I nek jest 400 gram, przepraszam bardzo.
No jest, jest.
F2.
Tak.
30 tak samo. I ostatnia wyrzutnia.
Terra.
Żeby nie zanudzać was, Terra, właśnie, jestem ciekaw właśnie tej Terry, która mnie najbardziej ciekawi.
1, 2 cala, 32 sekundy, 30 metrów, 525 gram.
Czekaj, tutaj ładnie złapię ostrość. Zajebiście. I teraz tak, Marcin, powiedz mi jedno. Cena.
Ceny wyświetlą się na wszystkich wyrzutniach.
I gdzie będą te wyrzutnie dostępne?
Jest to, nie wiem, musicie szukać na internecie, na Triplexie. No,
Znaczy na Pyroshelu na razie się nie pojawią, tak?
nie wiem, prawdopodobnie chyba ich nie mamy, ale to nie chodzi o to, czy nie mamy, czy nie. Poszukajcie w internecie. Podam wam mniej więcej ceny tych wyrzutni. No i co? Są to różne wyrzutnie, bo to... Jarek, pokaż tutaj mnie teraz na chwilę. Są to różne wyrzutnie, dlatego że niektóre są bardziej dynamiczne, niektóre są wolniejsze. I jakby są ludzie, którzy wolą dynamiczne wyrzutnie i są ludzie, którzy wolą wolniejsze wyrzutnie. I takie właśnie tutaj mamy, sprawdzimy sobie, jedziemy na miejsce strzelania.
Aha, no zapomniałem powiedzieć, że oczywiście to są wyrzutnie od Triplexa dla nas.
No powiedziałem już wcześniej, że doszli mi pakę od Triplexa i testujemy sobie wyrzutnie od Triplexa. Od jednego z czołowych importerów w Polsce, więc dziękuję bardzo.
Beniu, daj palec do góry i tu się wyświetli cena. Patrzcie.
Na bęku palca?
Tak.
Ale to wszystko.
A ja mam krzywego palca.
<laughs>
Nie. Dobra mordeczki, jedziemy sobie potestować. Są też chłopaki z Holandii w ogóle, więc będzie fajnie.
Tak jest. Także u nich na kanale też zobaczycie.
Tak, napiszcie w komentarzu, która wam najbardziej do gustu wpadła, która mniej i to tyle.
AW Fireworks.
Lecimy na strzelanie, yo.
Nou jongens, de XB 3000. Gouden effecten en is me net verteld dat deze heel snel
Lecimy z XB 3007, specjalna seria do pokazów XB 3007.
Ej, coś źle mi nagrywa, Marcin.
Leci XB 3007.
B3007.
Wow! Ho, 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 ho. Ej, dlatego ona jest do pokazów. Szybko i na temat i leci kolejna.
Je pana no.
Ej, bardzo ładna.
No bardzo ładna, no.
Okej.
Final cake to final cake.
Lecimy z kolejną. Which one? Can you...
The Bandit.
Okej.
Jaka?
Zaraz ci powiem.
Finale cake was vet of niet? Ja, zo.
Leci kolejna od Triplexa. Wow!
Wow! What the hell? But this one... Wyżej ta leciała. This one was flying a little bit higher, I think.
A V-shape at the end.
Yes, V-shape.
What's this?
Bandit?
Yeah, I like it.
Bandit to był.
Bandit.
Bandit, bandit. Fajna, nie?
It's your fireworks show.
Wow, nice one i V-shape na końcu. Which one should we take next? Terra maybe?
You get on your
Yeah, take Terra.
Terra?
Yeah.
The last one in Brokat.
Terra and then Brokat Crown. Let's go.
Wil je die ook filmen? Ja.
Terra teraz będzie szła.
Terra. En natuurlijk de Brocade Crown.
Terra.
Echt super benieuwd naar de Brocade, of niet?
Terra pójdzie Terra.
Ja, eerst gaan we even de Terra doen. Terra vrijmaken. Wat ik wel even ga doen. Jullie hebben net allemaal gezien hoe die laatste ging. En aangezien we best dichterbij staan, zet ik hem eventjes tussen twee
Tamta wyrzutnia była zajebista.
No.
cakes neer die al af.
Fajne, nie?
No, ale mikrofon mi coś przestał.
Sowieso altijd een aanrader, jongens, ook met oud en nieuw. Zet je cakes vast.
Bo ja wczoraj robię aktualizację z Androida, jest
Terra.
Teraz nie
masakra.
Ready?
wiem.
Yes!
Jest!
Mamy już nagrywasz? A nice. Terra Triplex.
Wow!
Also very nice. Ej, ładna też.
Ładna, no.
Nie do końca mój efekt, wiesz, takie czyszczące palmy, czy jak to się nazywa, ale komuś mogą podpaść do gustu.
Mi się podobało.
Finał bardzo fajny, bardzo fajne kostki te 25 ogólnie.
Kasper joined. Ready?
Dobra. Brokat Crown. Yes, ready.
Ik hoop dat die effecten omlaag komen.
Triplex Brokat Crown, zobaczymy. Bardzo znana kostka Triplexa. Wow! Ej! Ale głośna!
Dikke burst er ook aan.
O, ale piękna! Oh shit, ale piękna! Ej, ona była najgłośniejsza, nie?
Tak.
Ale zarąbiste kosteczki od Triplexa. Robi robotę Triplex.
Dus anders even
Kurde, trzeba będzie chyba ściągnąć do Pyroshella.
zo.
Zarąbiste triplexowskie kosteczki. Dziękuję bardzo Triplex za podesłanie.
Tego Brokat Crowna to też.
No.
Brokat Crown zarobi... Jaki głośny był.
No głośny, kurde.
Wel nog doos midden daar neerzetten.
A się...
Jestem zły.
Ej, mamy się schowaliśmy do tyłu, bo za głośno.
Schowaliście się?
No.
Za auto.
No to zaraz wracamy.
Normalnie przytkało nas.
Kiezen helemaal natuurlijk.
Ej, tych brokat crown tak 6 naraz teraz. Pum, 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 pum.
Nie no, ej, patrz, te Chrisu, nie? Zarąbiste kosteczki. Która ci najbardziej podobała?
Brokat Crown.
Mi pierwsza i ostatnia. Pierwsza ta. Ogólnie wszystkie fajne. Najbardziej mi do gustu przypadła ta.
Dla mnie tak samo brokat crown.
I Brokat Crown, nie? Ale ogólnie wszystkie kosteczki sztos. Napiszcie w komentarzu, które dla was były najlepsze. Mamy teraz miniaturkę, pa.
Elo.
Nara. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę i podziękowania dla Triplexa. No i sprawdzacie linki w opisie. Co robi Sylwester. I jedziemy z tym, mordeczki, nara!
Pakus na bicie.